Wydawało mi się zawsze, że problem marihuany nie jest specjalnym problemem, że wszyscy wszystko o marihuanie właściwie wiedzą. Kiedy zaproponowano mi napisanie książki o marihuanie, to myślałem sobie, że właściwie piszę o rzeczach, które są większości ludzi dobrze znane. Okazało się z pierwszych reakcji czytelników i moich bliskich znajomych, że oni są zachwyceni tą książką. Mówią, że otwarła im oczy na zupełnie nowe zagadnienie, na zupełnie nowe światy. Nie wiedziałem, że marihuana jest tak ciekawą rośliną. Nie wiedziałem, że jest taki problem. Nie wiedziałem, że skąd wynika niechęć do marihuany. I wydaje mi się, że ta książka, ona właśnie ma na celu pokazać ludziom, dlaczego ta marihuana jest naprawdę ważna, dlaczego ona nie powinna być problemem. I dlatego wydaje mi się, że ta książka, która jest napisana w formie lekkiej, ale każde właściwie tam zdanie jest udokumentowane naukowo, może pełnić ważną rolę w, ogólnie w poprawie stanu inteligencji zdrowotnej społeczeństwa. I, i książka jest bardzo aktualna, chociażby jest tutaj bardzo interesujący wywiad z doktorem Bachańskim, osobą, która za leczenie dzieci marihuaną, metodami do, na Zachodzie ogólnie uznanymi, straciła pracę i, i dobrą opinię. I wydaje mi się, że właśnie dbając niejako o troskę zdrowia mózgu społeczeństwa, bo sam założyłem taką fundację na rzecz zdrowia mózgu społeczeństwa, ta książka doskonale się w to wpisuje. Po prostu ucząc bawi, bawi ucząc.